No cześć, tu Kuba, Szkocki Ogrodnik, a to jest bagno grenlandzkie, po łacinie Ledum Groenlandicum, ewentualnie Rhododendron grenlandzki. Jest to różanecznik pochodzący, jak nazwa wskazuje, z Grenlandii, ale rośnie zarówno w Kanadzie i na Alasce. Jest zimozielony, bardzo odporny na mróz i lubi stanowiska kwaśne i ewentualnie neutralne. Ma drobne białe kwiaty, tutaj u mnie kwitnące, jak widzicie, w maju, zebrane w takie baldachimy, są bardzo słodko pachnące i przy dotyku stosunkowo lepkie, bym powiedział, takie mają. Czego się nie spodziewałem, bardzo chętnie są odwiedzane przez pszczoły i przez trzmiele. No, nie spodziewałem się, że jakiś różanecznik może tak chętnie być odwiedzany przez owady zapylające. Ciekawostką jest to, że właśnie ta roślina jest po angielsku nazywana jest jako herbata z Labradoru. Labrador to prowincja w Kanadzie. Te liście są parzone i spożywane przez lokalnych mieszkańców Kanady jako gorący napój, szczególnie w czasie zimy. Ja jeszcze nie próbowałem, chcę go troszkę, żeby mi ta roślinka podrosła, wtedy zerwę kilkanaście liści zimą i spróbuję, jak to smakuje, to wtedy wam też nagram film. Są generalnie dwie odmiany. Jedna jest właśnie taka stosunkowo luźny pokrój, rosnąca wyżej, bardziej wysoka, i druga jest odmiana Helma, która jest bardzo, bardzo kompaktowa. Mi chodziło o to, żeby oprócz kwiatów posiadać właśnie te liście na herbatę. Dlatego zdecydowałem się na tą większą odmianę. Jest może troszeczkę mniej dekoracyjna, no ale myślę, że to będzie tak ciekawe spróbować sobie herbaty z Labradoru. Jeśli macie jakieś pytania, piszcie śmiało. Jeśli się wam podoba, subskrybujcie. A ja już dzisiaj zakończę. A, pachnie cudownie, naprawdę. Pozdrawiam gorąco, trzymajcie się, hej, papa.